Witam serdecznie, witam na moim kanale. Dzisiaj będzie bardzo fajny film, na który już dosyć długo czekałam, który już od dawna planowałam i akurat jest super moment, żeby go nakręcić. Zrobiłam kawę. Co tam u Was słychać? Dobra, film otwierający serię Budżet w realu. To jest budżet faktycznie osoby, która postanowiła udostępnić mi swoje dane i przekazać Wam. Także za jej pełną zgodą pokażę jej budżet i trochę przedstawię styl życia, no bo jest to związane. Będziemy mówić o osobie, która samotnie wychowuje dziecko. Jest to kobieta koło 40 pracująca w Warszawie. I co? Co ja tu chcę zrobić? Chcę Wam pokazać różne sposoby radzenia sobie z pewnymi sytuacjami. Chciałabym, żebyśmy też nie byli w jakimś schemacie myślowym. Bardzo często spotykam się z myśleniem, że osoby w Warszawie zarabiają dużo. No więc powiem Wam, że to nie do końca jest prawda. Znam osoby zarabiające bardzo różnie. Dlatego myślę, że działanie na przykładach i pokazywanie pewnych sytuacji jest bardzo istotne, bo wśród Was jest bardzo wielu wychowujących samotnie dzieci. Może macie swoje patenty, może jesteśmy w stanie sobie porozmawiać i nawzajem podzielić się pewnymi sposobami. Także na samym starcie zapraszam do subskrypcji. Mam nadzieję, że taki filmik sobie zrobimy raz na miesiąc i będzie dotyczyć faktycznych budżetów. No to jedziemy. Jedziemy oczywiście zaczynamy od wpływów. Wpływy pochodzą z pracy na etat 8 godzin dziennie, 5 dni w tygodniu. Wynoszą 3660 zł. Jako wpływy dodatkowe mamy alimenty w wysokości 600 zł oraz mamy 500 plus. I to jest pierwsza część, od której zaczynamy. Druga sprawa to są rachunki, czyli zapytałam tej osoby, jakie ma rachunki. I w odpowiedzi dostałam informację, że na rachunki stałe płacę miesięcznie 1500 zł. Więc zaznaczymy sobie to tak. Osoba ta nie ma kredytu hipotecznego i dlatego te rachunki wynoszą 1500 zł. Tutaj jest zawarty gaz, prąd i opłata za czynsz. I do tego dochodzi jedzenie, na które miesięcznie przeznaczone jest 1100 zł. Ważną częścią w ogóle mowy o finansach jest zrozumienie sytuacji danej osoby. Więc ta osoba wychowująca samotnie dziecko ma dziecko w przedszkolu, które jada też w przedszkolu. Jest to dosyć ważna informacja, bo inaczej będzie tutaj wyglądać sytuacja osoby, która ma nastolatka i jest na wiecznym głodzie, niż osoba, która ma chłopca w przedszkolu, który je obiady i do domu po przedszkolu wraca, je jeden posiłek, czasem jakąś przekąskę i w zasadzie tyle. I oszczędności. Więc tu dostałam informację, że 2000 przelewam na konto oszczędnościowe. Z tego konta opłacam wakacje, remont mieszkania etc. Ważnym tutaj składnikiem mowy o funduszach i radzenia sobie z pewną sytuacją jest powiedzenie, że osoba ta wydzieliła sobie dniówkę jedzeniową wielkości 33 zł dziennie. Myślę, że zrobiła to bardzo intuicyjnie i bardzo trafnie, dlatego że jedzenie jest jedną z większych wydatków, jakie możemy mieć i miejscem, gdzie bardzo często uciekają nam te pieniądze. I osoba udzieliła mi informacji, że jeżeli danego dnia nie wykorzystała tej kwoty 33 zł, kolejnego dnia przechodziła i ta kwota na kolejny, więc miała na przykład 66 zł kolejnego dnia. I w ten sposób ogarnęła sobie kwestię jedzenia. Myślę, że sposób jest bardzo fajny. Ja tu w ogóle bym się tego nie czepiała. On jest bardzo dobry dla osób, które chcą zapanować nad funduszami. Jeszcze jeżeli by korzystała z gotówki, byłoby to bardziej namacalne, ale kartą jakby <clears throat> jest najbardziej do zrobienia. Sposób w ogóle polecam dla osób, które nie mogą sobie zapanować nad budżetem jedzeniowym, mogą go sobie podzielić na tygodniowe kwoty oraz na dzienne kwoty, więc wszystko zależy, w jakiej jesteście sytuacji. Dla niej było to wygodne, to się sprawdzało. Wypisała mi również, jakie rzeczy często kupowała. Bywało tak, że szła na pewne kompromisy, bo nie stać było jej na rzecz typu masło, kupowała majonez, kupowała jakieś części z kurczaka typu pałki, trochę tańsze niż na przykład pierś. Więc na pewno miałam multum swoich patentów, żeby zmieścić się w swoim funduszu i nadal się wyrobić. Jakby patrząc na jej budżet, na początku sobie pomyślałam, że to jest bardzo fajny sposób na poradzenie sobie. Dlaczego? Dlatego, że musimy pomyśleć, jak czuje się w ogóle samotna mama. Ona na pewno ma srylion różnych rzeczy na głowie. I jeżeli ja bym jej tu powiedziała, słuchaj, załóż sobie fundusze celowe, zrób sobie tak, zrób sobie coś tam, nałożyłabym jej zbyt dużo. Ona i tak w życiu ma dużo różnych tematów, żeby jej to dzielić, więc ona sobie intuicyjnie to zrobiła w bardzo prosty sposób. Myślę, że ten sposób bardzo fajnie u niej zadziałał.
Jest jeden minus takiego sposobu. Tutaj, jeżeli w oszczędnościach odłożycie sobie jakąś kwotę i macie taki worek bardzo ogólny pod tytułem oszczędności, w momencie rozjazdu życiowego, na przykład na zdrowie, czy wakacje, czy rzeczywiście remont, bierzecie całość tych oszczędności. Co to oznacza? To oznacza, że nie macie na inne rzeczy i bardzo często mi piszecie coś w stylu zaplanowałam sobie, że zbuduję sobie oszczędności, ale życie i wypadło mi to i tamto. Ja Wam pokażę, co ja bym zrobiła, ale to nie znaczy, że mój sposób będzie lepszy, bo ja nigdy nie byłam samotną mamą i nie mogę na 100% powiedzieć, że mój sposób będzie lepszy. Ja mogę zaproponować coś, a ta osoba musiałaby to wypróbować i powiedzieć, co o tym myśli. Chociaż szczerze mówiąc, myślę, że jej życie i tak było bardzo minimalne, bo rachunki 1500 zł to jest dosyć niedużo. No co tam mogło być? Z rzeczy, które musimy mieć, na pewno był czynsz, prąd, gaz i może Netflix. I w zasadzie myślę, że lista się skończyła, bo 1500 zł to jest niedużo. Ja samego kredytu mam 2380, 2280. A więc myślę, że ta osoba i tak dosyć żyła minimalistycznie z odkładaniem dużej kwoty na oszczędności. I tak wyglądał jej budżet przez długi czas. I co ja bym poleciła, jeżeli w ogóle mogę polecać ze swojej strony, bo sama nie wiem, <laughs> musiałabym być w tej sytuacji. Ten faktor psychiczny jest bardzo ważny, słuchajcie. W jakim wy jesteście kondycji psychicznej, bo finanse to czasem jest dużo pracy. Jeżeli rozbijecie na dużo tematów, to może być po prostu dla Was za dużo. Może właśnie lepiej w tą stronę iść. Ja Wam pokażę inny sposób. To, czy on jest dobry, wyłącznie zależy od Was. Więc zakładam, że wpływy, przypisuję sobie po prostu <clears throat> alimenty oraz 500 plus, mamy te same. Zostawiłabym w ogóle rachunki, no bo co tu się czepiać. Myślę, że niedużo osób może się pochwalić rachunkami w wysokości 1500 zł, czyli rachunki stałe, czynsz, opłaty, może Netflix, 1500 zł. Jedzenie w ogóle bym zostawiła. Myślę, że ten patent jest super. Jedzenie o wartości 1100 zł to nie jest zbyt dużo, nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę, że to jest mama z dzieckiem, no to nadal jest kobieta, która wyjeżdża do pracy 8 godzin dziennie pracuje, je przecież w pracy, je śniadania, wraca, je kolację, dziecko chce przekąskę. Same te rzeczy dla dzieci, jak wejdziecie do sklepu, zobaczycie, one nie należą do najtańszych, także myślę, że 1100 zł jest ok, żeby ona mogła normalnie dalej psychicznie dobrze funkcjonować i żeby się nie stresowała, że ma na przykład budżet 800 zł i masakra i teraz musi o kolejnych rzeczach myśleć. Stać ją na to, żeby tyle płacić, myślę, że to jest ok. I nadal bym została przy tym systemie, który ona sobie wymyśliła. Uważam, że jest super.
Czyli po prostu jeżeli nie wyda 33 zł dziennie, ta stawka przechodzi jej na kolejny dzień. <clears throat> Jedyne miejsce, jakie bym zmieniła, są to oszczędności. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli zastanawiam się nad budżetem, czy to swoim, czy czasem do mnie piszecie i się razem zastanawiamy, pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to jaki ma cel ta osoba, jak ona chce żyć, co chce poprawić. Staram się wcielić trochę w tą osobę, zadaję czasem dużo niekomfortowych pytań, bo na tej podstawie układamy plan. Więc co tutaj bym pomyślała? Pomyślałabym przede wszystkim o takim funduszu awaryjnym, który Wam często mówię, czyli taki fundusz życiowy na okoliczność utraty pracy. To jest szczególnie ważny fundusz w przypadku osoby, która samotnie wychowuje dziecko. Więc cele. Pierwszy cel, fundusz życiowy. Dużo osób tutaj nie ma tego funduszu i wrzuca wszystkie pieniądze do worka pod tytułem oszczędności. Problem z tego typu rzeczami jest taki, że oszczędności to są bardzo różne rzeczy. Czasem są to wakacje, czasem jest to remont. I później zauważamy, że na ten fundusz życiowy, taki powiedziałabym awaryjny, czasem przez Was nazywany poduszka, ja nazwę to utrata pracy, czasem łamane zdrowia. Czyli jest to taki, powiedziałabym, poważny fundusz, którego nie ruszamy, który odkładamy, dopóki się nie odłoży i nie podbieramy. I on jest problematyczny dla Was w momencie, jak odkładacie tylko jeden rodzaj oszczędności i myślicie, że ten fundusz zawiera się w nim. I w momencie rozkroku życiowego, bardzo różnego, czy to jest awaria samochodu, czy remont mieszkania, bierzecie całe swoje oszczędności i tu Wam nic nie zostaje. To jest pewien problem, który można w łatwy sposób naprawić. Zaraz będziemy o tym myśleć. Jaki fundusz życiowy możemy zaproponować? Fundusz życiowy proponujemy z kwoty, która Wam wychodzi z rachunków oraz jedzenia, czyli w tym przypadku będzie to 1500 zł plus 1100 zł. To jest fundusz i mnożycie to razy 6, czyli macie 2600 razy 6 miesięcy. Czyli w przypadku tej osoby ona na pół roku potrzebuje 15 600 zł, aby funkcjonować. I nie są to rzeczy typu przyjemności, wyjazdy, fryzjer, manicure. To są rzeczy, które pozwalają Wam żyć bez wchodzenia w długi. Więc ta osoba potrzebuje 15 600. I ja wiem, że ta kwota wygląda na sporą na pierwszy rzut oka, ale powiem Wam tak, tutaj nieważny jest czas odkładania. Tutaj ważne, że robimy to systematycznie. Nie rzucajmy się na taką wodę, będę odkładać 5000 miesięcznie. Dlatego, że czasem jest odłożyć lepiej 200 zł miesięcznie, ale robić to co miesiąc, niż po prostu szarpać się z tą myślą, że musicie dużo teraz już. Spokojnie, to jest bieg długodystansowy, musimy wytrzymać ten bieg. Dlatego bare bone budget to jest właśnie u tej osoby 15 600 na 6 miesięcy życia. Dlaczego pomyślałam o tym funduszu? Pomyślałam o nim dlatego, że przydałby się w ogóle osobny fundusz oszczędnościowy, który ona by miała taki spokój psychiczny wtedy, tak, że nie musiałaby się martwić. I obok oczywiście oszczędności, więc oszczędności również bym prowadziła, ale moje rozbicie tych tematów polega na tym, że ja mniejsze kwoty bym przydzielała na pewne rzeczy, tak, nie 2000 na jedno, tylko 2000 podzieliłabym na różne rzeczy. Więc oszczędności. Co to są dla niektórych oszczędności? Oszczędności to czasem jest konto oszczędnościowe. I co ja myślę tutaj, jeżeli chodzi o konto oszczędnościowe? Myślę o koncie, które by miało kilka subkont. Myślę tu o funduszach celowych. To u mnie funkcjonuje pod nazwą koperty. Tak naprawdę profesjonalna nazwa na to są fundusze celowe, czyli pewne cele. Fundusze celowe u każdego będą wyglądać inaczej i ja również starałam się wcielić w tą osobę, żeby przewidzieć, jakie ona może mieć fundusze celowe. Konto oszczędnościowe podzieliłabym na kilka subkont. Pierwsze subkonto nazwałabym wakacje, dlatego że ta osoba regularnie z dzieckiem jeździ na wakacje. A drugie subkonto nazwałabym wyjścia. To też polega na takiej trochę rozmowie i analizie życia tej osoby. I wyjścia to są po prostu atrakcje, które razem z dzieckiem macie, wychodzicie sobie w sobotę, w niedzielę, potrzebujecie jakiejś gotówki. Trzecia rzecz to zdrowie. I to znowu polega na analizie, czego może samotna mama potrzebować z dzieckiem. Oczywiście funduszu, który jej pozwoli przetrwać wszystkie wirusy, katary, zapalenia i anginy przez całe przedszkole. I to jest właśnie fundusz, który bym założyła na tą okoliczność oraz ewentualnie też na siebie, jeżeli jest taka potrzeba. Czwarta rzecz, kieszonkowe.
Dlatego powiedzmy to głośno, dlaczego kieszonkowe? Myślę, że grupa samotnych matek to jest jedna z bardziej dotkniętych i którym jest naprawdę ciężko osób. Ciężko w takim wymiarze też psychicznym. Nie każdy ma pomoc ze strony rodziców. Niektórzy byli w bardzo trudnych związkach, muszą się jeszcze poskładać do kupy i ma dziecko 24 godziny na dobę, nie ma gdzie uciekać. Dlatego jest to kieszonkowe. To są pieniądze przeznaczone tylko dla niej. Tak, bo czasem zapominamy o tym, a to jest jednak bardzo ważny czynnik. Kolejna rzecz to by były wydatki nieregularne. Dlaczego? Dlatego, że myślę, że w poprzedniej wersji bywało tak, że jeżeli wpadła jakaś rzecz, której ta osoba się nie spodziewała, czy ona po prostu wychodziła, no bo każdy tak ma. My czasem patrzymy na innych ludzi, że nic nie mówią o swojej sytuacji finansowej, wyjeżdżają, kupują, zazdrościmy im, ale rzeczywistość wygląda tak, że każdy z nas ma wydatki, które nagle wpadają i których się nie spodziewaliśmy. I przeważnie bierzemy to z tego miejsca, czyli ze oszczędności, które nazywamy bardzo ogólnie. I jest to pewien problem w którymś momencie, dlatego że się okaże, że myśmy zupełnie wypłukali to miejsce, no bo życie, jak zwykle. <laughs> Dlatego wydatki nieregularne powoli bym sobie budowała. Jak to zrobić? Wcześniej mieliśmy 2000 na same oszczędności. Ja bym te 2000 podzieliła tu i tu, więc 1000 przelewałabym na fundusz życiowy miesięcznie, na tą poduszkę, którą bym chciała zbudować o wielkości 15 600. I to jest zupełnie nieważne, że to by trwało, no bo co, potrzebujemy 15 miesięcy, 16, żeby to zbudować. To jest, słuchajcie, nieważne. Czasem pomniejszamy nasze cele, aby ewentualnie do nich dotrzeć. Jeżeli wszystko wrzucimy do jednego worka, nigdy nie dotrzemy tutaj. Więc to byłby nietykalny fundusz, który sobie budujemy i on by sobie po prostu rósł. I on w końcu by urósł. A na konto oszczędnościowe, gdzie miałabym subkonta w ilości 5, również przeznaczyłabym 1000 zł, bo mieliśmy 2000 do rozdysponowania. I pytanie, w jakich wielkościach tutaj? Ja bym zaproponowała 500 zł miesięcznie, na wyjścia stówkę. A wyjścia to są takie rzeczy, wiecie, z dzieckiem w sobotę, w niedzielę. Myślę, że tutaj dużej kasy się raczej nie wydaje. Sama tak jakby funkcjonując ze swoim dzieckiem wiem, ale czasem są takie wyjścia na przykład kręgle, które zaczynają być drogą atrakcją i tu już stówka może pęknąć. Także myślę, że stówka to jest akurat. A na zdrowie bym przeznaczyła również 100 zł, na kieszonkowe stówkę i na nieregularne 200.
Może się wydawać na początku, że to są dosyć niewielkie kwoty i pierwszych kilka miesięcy na pewno dla tej osoby byłoby trudne, dlatego że te kwoty musiałyby się uzbierać w jakimś czasie, a przecież pewne rzeczy się zdarzają. Weźmy na przykład pod uwagę zdrowie, więc macie 2 miesiące minęły, odłożyliśmy sobie 200 zł, a przecież jest choroba nas dopada, wydajemy w aptece 400. To nie jest taka niespotykana kwota teraz, prawda? I brakuje nam 200, co robimy? No mamy te nieregularne, więc pierwsze kilka miesięcy by polegało na tym, że trochę szafujemy tymi wartościami i staramy się to wszystko spiąć. Tak naprawdę najważniejszym czynnikiem w układaniu budżetu jest czas. I ja wiem, że wiele z Was chciało ten fundusz, bo tak do mnie czasem piszecie, że chciało tutaj to sobie uzbierać, ale życie ich znowu zaskoczyło, bo coś się rozjechało, tutaj zdrowie, tu samochód, tutaj zmywarka i te pieniądze pękły. Więc ja jestem w pełni świadoma, że takie rzeczy się zdarzają. Jeżeli minie pewien czas i będziemy trochę tutaj bawić się tymi rzeczami, które tu odkładamy, podbierać i tak dalej, to przyjdzie w końcu moment stabilizacji, że będziemy te kwoty mieć odłożone. Dlaczego w ogóle pomyślałam o tych dwóch rzeczach dla tej osoby? Dlatego, że pomyślałam o niej w takiej perspektywie 5 lat. Co będzie z Tobą za 5 lat, jeżeli będziesz żyła tak, jak żyjesz, czyli będziesz miała też oszczędności. Ale jeżeli będziesz chciała zrobić remont mieszkania, zrobisz go przypuśćmy za 15 tysięcy, <clears throat> możesz wydać całą kwotę, którą sobie odłożyłaś. Co z rzeczami, które się zdarzą za 5 lat? Co z wakacjami? Skąd weźmiesz? Czy to nie będzie tak, że wydasz całość kwoty i na inne cele po prostu się nie znajdzie? I oczywiście się zgodzę, że ten plan może nie być idealny, dlatego że musiałabym z tą osobą siąść i przeprowadzić rozmowę, co ona o tym myśli. Ile wydaje na wakacje, na przykład w skali roku? Czy 3000 dla niej i dla syna to będzie ok? Czy ona potrzebuje więcej? Czy na wyjścia stówka tygodniowo to jest ok? To są bardzo konkretne pytania i czasem ten fundusz życiowy zmniejszamy, żeby zwiększyć inne. Systematyka jest kluczem do ogarnięcia tych rzeczy, a nie wielkość kwoty. Także ja Was zawsze zachęcam do tego, aby otworzyć się na różne opcje, mimo iż mamy ochotę na coś odłożyć szybciej, mieć ten spokój, osiągnąć pewien cel, ale Wy go osiągniecie, Wy tam dobiegniecie, troszkę pokombinujcie. Czasem trzeba zmniejszyć swoje cele, czasem trzeba na wydatki nieregularne dać więcej, no bo jeżeli dużo rzeczy Was w ciągu miesiąca zaskakuje, dacie na przykład 1000 zł na oszczędności, rozwali Wam się <laughs> zmywarka, no to już macie minus 1000, tak? Bo 2000 na zmywarkę musicie dać. Więc czasem powiększamy tutaj konto nieregularne właśnie kwotą tych oszczędności, czyli w pewnym sensie na niekorzyść, ale w perspektywie długiego biegu wyjdziecie korzystnie na tym układzie.
Co o tym myślicie, słuchajcie? Także ja chętnie posłucham samotnych mam, jakie mają bolączki, a jakie mają patenty. Więc myślę, że warto sobie porozmawiać o takich bardzo konkretnych rzeczach, chociaż szczerze mówiąc uważam, że budżet, który ta osoba dla siebie wymyśliła, jest super, szczerze mówiąc. Będąc sama z dzieckiem, pracując, bijąc się z myślami i też z takim faktorem psychologicznym i po prostu z tym, że jest Wam bardzo ciężko, nie macie z kim porozmawiać o tym i biorąc to wszystko pod uwagę, czasem nie trzeba od siebie wymagać aż tak wiele, czasem trzeba iść na pewne rzeczy upraszczać i myślę, że ta uproszczona wersja u niej przez długi czas mogła działać. Im bardziej się sytuacja ustabilizuje, a ona poczuje się lepiej, zastanowiłabym się nad celami, które dla siebie bym wytyczyła, na przykład za 5 lat, do którego punktu bym chciała dotrzeć. To jest, myślę, że bardzo ważne, ale musi przyjść na to moment. Więc ja nie będę krytykować tego, co ona zrobiła. Ten budżet jest bardzo intuicyjny i bardzo, myślę, fajny, dopasowany do niej. Jest bardzo prosty. Tu nie macie miliona kredytów, nie macie rzeczy, które trzeba spłacać. O tyle jest jej łatwiej, że nie ma tego kredytu, ale musi pomyśleć o sytuacji, co będzie za 5 lat i jak zrobić, żeby fundusz życiowy sobie gdzieś rósł, jednocześnie mając na inne rzeczy pieniądze. Po prostu pomniejszając finansowe aspekty tutaj wpłaty, jeżeli trzeba, ale przygotowując się na dłuższy bieg. Może trzeba będzie rozpisać miesiąc po miesiącu cały rok. Nie szkodzi, słuchajcie, czasem trzeba. Także to jest jakby moja gadka na ten temat. Dajcie znać, co o tym myślicie. Mam nadzieję, że w przyszłym miesiącu wpadnie sobie kolejny film z serii. Ja Was zapraszam do subskrypcji i podzielenia się przemyśleniami. Dzięki, pa!